Drodzy radiosłuchacze, drodzy telewidzowie, zakończył się 31. SMAP, który tym razem odbywał się w Łańcucie, a z nami już młodzież, która będzie gospodarzami 32. spotkania już za rok, czyli Leżajsk. Witamy Was bardzo serdecznie.
I na pewno chcecie się przedstawić.
Jestem Szymon.
Kuba jestem.
Julia.
Julia.
Jestem Kuba.
Dominik Lisek.
I ksiądz Wojciech.
Witamy Was bardzo serdecznie, cieszymy się z Waszej obecności, ale pytanie, czy Wy cieszycie się z tego, że spotkanie młodych będzie w Leżajsku i będziecie je przygotowywać?
Myślę, że zdecydowanie jesteśmy z tego szczęśliwi. Pamiętam, jak po każdym smapie, jak ksiądz podawał następną miejscowość i zawsze było takie, a może teraz, a może będzie. No i w końcu się doczekaliśmy, także...
Więc to już kolejny raz, kiedy Leżajsk przyjmie młodych. To wyjątkowy czas, który przed wami i teraz my w was pokładamy tą nadzieję, że to będzie wyjątkowe spotkanie.
Zaangażujecie się.
No oczywiście, że się zaangażujemy, no i też pokładam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Myślę, że stres związany z przygotowaniem powoli się będzie zaczynał, ale jestem z tego dumna, że jest to nasz Leżajsk, no i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
Co się czuje, gdy się wchodzi na scenę, gdzie jest ołtarz, gdzie jest ogłoszone, że spotkanie młodych kolejne w Leżajsku? Co czuje się wtedy, gdy się wchodzi na tą scenę?
No to jak się wchodzi, to jest stres, bo wszyscy ludzie patrzą, ale później jak oni to mówią, no to jest taka radość, że wow, to my jesteśmy, więc to jest naprawdę mega, są pozytywne te uczucia.
To też wielkie będzie wyzwanie duszpasterskie, ksiądz Wojciech Janusz, przedstawiciel tutaj pewnie tej wspólnoty leżańskiej.
Bo na pewno kapłani młodym pomogą w tych przygotowaniach.
Myślę, że tak i tutaj już za niedługo będą wszystkie szczegóły w najbliższym czasie rozstrzygane. Natomiast cieszymy się, zapraszamy też wszystkich, oczekujemy na was. Nasza grupa młodzieży tutaj tylko wybrana powiedzmy, natomiast z drugiej strony jest nas troszeczkę więcej i też tutaj z nami już są bardzo radośni, cieszą się z powodu tego, że będą mogli przyjąć innych do siebie. Jako wolontariusze na pewno będą zaangażowani i też no, czekamy na tych wszystkich, którzy gdzieś tam może w sercu rozstrzygają, czy wybrać się za rok, czy nie. Przyjedźcie, zobaczcie, a my was wszystkich serdecznie zapraszamy.
A ja chcę zrobić coś niestandardowego. Kuba, proszę obróć tą kamerę do tyłu. Pokaż tych młodych, pokaż nadzieję Kościoła.
którzy oczekują na kolejne spotkanie młodych Archidiecezji Przemyskiej.
Oni tutaj przyszli specjalnie.
Ale chyba się cieszycie, to my to widzimy. Ci, którzy są w Łańcucie, widzą tę radość młodych, którzy uczestniczyli w 31. spotkaniu i już teraz przez najbliższy rok będą oczekiwać na kolejne.
To zostaje co? Głośne, wyraźne.
Zapraszam
I my również jako Radio Fara i Fara TV zapraszamy wszystkich radiosłuchaczy, wszystkich telewidzów, żeby być razem z nami w tych pięknych wydarzeniach wiary, jakim jest spotkanie młodych Archidiecezji Przemyskiej.
Dziękujemy Państwu za ten czas, za ten weekend, za te wszystkie relacje, spotkania, rozmowy. Dziękujemy, że mogliśmy Państwu relacjonować to wydarzenie wiary.
A transmisję dzisiaj prowadzili dla Państwa redaktorzy Radia Fara Łukasz Sztolf
I Stanisław Gęsiorski.
i oczywiście nasza niezawodna ekipa wozu transmisyjnego, która realizowała i obraz, i dźwięk, którym bardzo serdecznie dziękujemy. Dziękujemy także tym, którzy pozostali w redakcji i także na antenie Radia Fara mogliśmy słyszeć tę mszę świętą, w niej uczestniczyć.
Zatem już po raz ostatni dzisiaj pozdrawiamy z Łańcuta, zapraszamy do Leżajska, a głos oddajemy do studia.